Króluj nam Chryste, szczęść Boże. Cieszę się bardzo, że możemy razem wzrastać w Bogu. Po to jest Zoom, żeby budzić nadzieję, budzić nasze serca dla Chrystusa. Dlatego wołamy o Ducha Świętego, przyjdź mocy Boża, wypełnij nasze serca. Ogniu stąp na nas. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o zagubionej owcy i o poszukiwaniu tej owcy. Powiedział im taką przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie, a potem się bardzo cieszy, jak ją znajdzie. To jest bardzo trudne, żeby szukać owcy zagubionej, bo to oznacza, że po pierwsze mam zostawić owce dorodne, dziewięćdziesiąt dziewięć wspaniałych owiec, które mnie lubi, są spokojne, nie stwarzają żadnych problemów, są piękne, dziękują, są serdeczne. I ja mam je zostawić? Jak zostawię to, co się dzieje, mają pretensje, że zostały porzucone, że to jest rana na ich życiu, zostały porzucone, że było nam tak dobrze. To porzucenie staje się hasłem ich serca. A owca, której szukam, to po drugie. Szukam, się okazuje, że ona nie chce być szukana, że ona nie chce być znajdowana i wcale nie ma chęci poprawy, czyli powrotu, więc ją przyprowadzam do pastwiska, ale się okazuje, że jutro już jej nie ma, odchodzi znowu. Więc te zdrowe owce mówią, po co ich szukać? I tak odchodzą, to nic nie daje, marnowanie czasu i bądź tylko przy tych zdrowych. I to jest cały problem, który pokazuje Pan Jezus. On jest tym, który się na to wszystko naraża i dlatego idzie jako dobry pasterz szukać pogubionej. Tak Pan Jezus rozumie dobrego pasterza, że szuka pogubionej. Wielu z nas rozumie dobrego pasterza jako tego, który jest z owcami dziewięćdziesięciu dziewięcioma dorodnymi, a pogubionej owcy nie szuka. Tak rozumiemy dobrego pasterza. To jest dzisiaj wzór kapłana, wzór naszego bycia w Kościele. To potrzebuje w nas zmiany. Zmiany we wszystkim, co robimy. Żeby każdy z nas chciał być pasterzem, poszukiwaczem owiec pogubionych. Żebyśmy wychodzili i zostawiali te miejsca, gdzie jest dorodnie i pięknie i tam szukali pogubionych owiec. To się pomału dzieje w Kościele, w naszych rodzinach, w naszym myśleniu. Pomału, bo to wymaga cierpliwości. Cierpliwości, czasami poczucia, że to jest syzyfowa praca, więc po co mam to robić? Tymczasem miłość czasami przypomina syzyfową pracę. Widzimy to w małżeństwach, widzimy to w relacji do dzieci, do wnuków. Takie jest życie. Jezus też tę pracę podjął i nie żałuje, tylko zbawił nas i pokazał, że miłość ma sens. Zapraszam was w drogę miłości. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serce.
Jesteś na kanale Remigiusz Recław i na tym kanale od przyszłego tygodnia tylko tu będzie Zoom. Od poniedziałku do piątku, ten, który głoszę. Dlatego zostajecie na tym kanale, bardzo się cieszę, że jesteście. A teraz chcę Was zaprosić do tego, co będzie uzupełnieniem naszej modlitwy. Mocni w duchu dzisiaj uwielbiają Pana na swoim kanale. Chcą jeszcze takie mieć poranne uwielbienie, żeby nas dłużej podtrzymać w łasce. Kliknij tutaj, zapraszam do tego materiału. Niech to będzie dzisiaj nasza poranna modlitwa. Do zobaczenia.